No to właśnie spakowaliśmy się. Goto- gotowi do wyjazdu.
Ruszamy.
Lecimy.
Ale szybciej chyba płynie, nie?
Jest ty. Mam teraz na tym, mam już dwadzieścia.
Czyli ogólnie rzecz biorąc wszystko z rzutu.
Tak. Ja myślałem, że przy tej wyspie coś będzie inaczej. Wyłączam radio. Ale jednak nie jest inaczej. Wyłączę sondę. Podniosę silnik. I spróbuję stąd wyjść. Nie wiem, co zrobić teraz, kurwa, naprawdę.
No dobra, witamy na e, łowisku Strong Carp Lake. Domek numer jeden. E, wczorajszej nocy o zero czterdzieści pięć trafił się karp. sześć kilogramów, mały. Ale zawsze coś. Pijemy kawkę. Za chwilę nowe zestawy. Zestawy na nowe miejsca. Nęcenie. Kolejna próba łowienia. Działamy. O, bardzo ładnie.
Nic sobie na dworze stało to. Chłodniutko.
No, nie trzeba lodówki wcale. O, klik.
No nie.
Rzeczka. Nasza druga doba. Dwa karpie wczoraj. U mnie cisza.
Bluzę?
No.
Czekaj, postawię. O tak, odstaw, połóż slinga. Nie na kamieniu, na ten, o. Dobra.
Dobra.
Do buta mi się nalało. No. Nie ma w nim żołądzi, nie ma. Uwaga. Co, kurwa Maria? Gdzie ja mam go wyciągnąć? Ja czy ja? Chwilę powagi. Dobra, odłóż go. Kurwa, płytko na to wypuszczanie.
Odwróć sobie.
Co, on się sam tu otworzy.
Ale poszedł.
Ładnie.
Ciężarówka.
Ja, ja go uniosę. O, jest cięższy od tego twojego. Zaraz go na wagę weźmiemy. O. Pomóż.
Poczekaj.
osiemnaście dziewięćset. szesnaście dziewięćset. Mało. Wydawało się, że jest cięższy. szesnaście dziewięćset. Ale jest. Czyli nie ma rekordu. osiemnaście osiemset dwadzieścia pięć. Go mam. Miałeś?
Coś mam.
Dobra, to go wypuszczam.
Dobra.
Nie będę go męczył. No mi zmoczył. Ale naprawdę wydaje się, że ma więcej kilogramów. O, o człowieku. Ożeż ty. Ożeż ty. Tu masz głowę? Dobra. Poczekaj, poczekaj. Uff. Spragniony wolności. O. Myślałem, że będzie większy, cięższy.
Trudno. Jest jak jest.
Wygrywa, kurwa jebany.
Będziemy kotlety mielić. Chociaż ogon. Chociaż ogon.
Chociaż ogon.
Może chociaż wino.
Prawa płetwa będzie tylko w lewo skręcać. <laughs>
Uh. Dobra, ty chodź tu. Ale zdjęcie.
Wiem, mam.
Ziątko!
Jest. Jest. Ty, on ma dwie dychy, jak chuj. Jest?
Dawaj!
Jackowi na głowę, bo rekord.
Nie bieg. A ty byś nie był? Ja z mokłem jestem szczęśliwy. Ty, no co ty jesteś sam, kurwa, tutaj? Do chuja czy ja to zdobyć? Moja czy twoja? O, ty, ty kurwa. On ma dwadzieścia kilo. Nie ma chuja. On ma dwadzieścia kilo. Czekaj, jedna zaliczka. Jeden koszek, kotek powietrza, drugi kotek, poczekaj. Mój znowu.
Nie, cztery kilo.
O! I co ja powiedziałem?
Ale czekaj.
Moment.
dwadzieścia.
dwadzieścia jeden dwieście, kurwa!
dwadzieścia.
dwadzieścia jeden dwieście!
Ja pierdolę.
dwadzieścia jeden dwieście, panowie! Te, te reszt, resztę zadarujmy. A! Co, nie mogę go unieść! O!
I ka- karpia i razem tego pana, co karpia złapał.
O!
Hubert!
Jak mnie ręce bolą!
Jacek.
Hubercik!
Co jest?
A to Jacek złapał.
Jest.
No a niech Hubercik brata wrzuca do wody.
Asia!
Poczekaj, czekaj. Dogram go.
Zobacz, jaki jest byk! Ale jest byk! Ale jest byk!
Jacek. Jacek do wody.
Dobra, ja go...
O, już się zmoczyłem wystarczająco.
Ja ci pomagałem, to ja w twoim imieniu wypuszczę.
Dobra.
Żegnaj, kolego.
I z majtkami do wody.
To ja mogę Huberta popchnąć?
Nie, nie, nie.
Czekaj, bo
Czekaj, on się musi... On się musi utlenić, czekaj. Zobacz.
Czekaj.
Poszedł. Pa, pa!